Siemano widzowie, pewnie się dziwicie, dlaczego mamy czarny ekran, a to dziś, słuchajcie, jest odcinek, gdzie oglądamy animację Mario.
Here we go!
Widzowie, Mario Time wraca na kanały i reaguję na to i nagrywam to. Nigdy nie było takiej sytuacji. A dzisiaj, słuchajcie, to się zmieni. Dzisiaj oglądamy animację Super Mario. Kanał tego typa będziecie mieli w opisie. Tą animację również wam gdzieś pewnie dam. I będziemy tak po kolei sobie oglądać, patrzeć, jak tam się zmieniły nasze czasy, jak są teraz czasy, a jakie były kiedyś. Ten film kiedyś oglądałem w połowie, mi się wydaje. No nie wiem, czy to jest ten, chyba tak, to jest chyba ten. I słuchajcie, pora oglądać nasz filmik. Pamiętajcie o subie, który jest biały, trzeba go zmienić na szary, no niestety nie czerwony. Update był, słuchajcie, w YouTube i niestety już nie jest czerwony, już jest biały. Ale strzelcie w białą subskrypcję i w białego lajka, który, nie no, like musi być biały. No i słuchajcie, napiszcie, czy będziecie chcieli więcej odcinków właśnie z takiej seryjki, więc to oglądamy, bo jak inaczej. Oglądamy! Mario, zostaw łapkę. Mamy Mario, wy też to, słuchajcie, musicie słyszeć. Dobra. Teraz nowy blok, co się dzieje, Mario? Nie poddawaj się, wal w ten blok. Oj, poddał się. Pa, idzie se. I to teraz. O, cofnął się, wali go. <laughs> Wali go. O, w końcu mi się udało. Dobra. Pa, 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 pa. Uuu, no pamiętam ten. Właśnie tak walnął, to było też dobre, ja pamiętam. A co, no, oglądamy. I co teraz zrobisz, Mario? Wpadnij na coś. Wpadnij. No niestety, nie udało mu się skoczyć. Chciał być Adam Małysz, ale niestety. Co to jest tam za jakaś roślina? Co to jest? Ale to dziwnie tak. What the Czekaj, muszę tak to dać na dół trochę. A nie, nie da się tak, dobra. Kuźwa. Oj, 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 dobrze, że wy tego... <laughs> Dobrze, że ja to na montażu zabluruję to, jak on będzie ten. Dobra, mamy monety. Mario wali monety. I co teraz? Co się dzieje? Coś się stanie tutaj? <gasps> Ła, Mario! Ach, Boże. Co to jest, słuchajcie, za film? O! Ała! To boli. Dobra, mamy Mario. Znowu nie może walnąć blok. O, walnął. Gumba. Gumba. Goba? Gumba? Ja nie wiem, jak się gada.
Mamma mia!
Mamma mia.
<laughs> O, niestety mu się nie udało. Mógł uciec, a nie ucieknął. No co, mógł go zgnieść po prostu. Jak to w prawdziwym Mario. Nothing the stage. Nieskończony stage? W sensie level? No nie wiem. Nothing? No pan, no nic nie ma. After long time. <laughs> Chodzi dalej i nic nie ma. A, no dobra, co dalej? Pokaż, co tam masz. Air Castle. Coś będzie z zamkiem podobno. Kupa. No, co? Mówiłem, że coś będzie z tym zamkiem. I co teraz? Nie, nie wiem, chyba walną, nie wiem. Czemu ją tak dziwnie, czekaj, trzeba go. O, chyba ten ekran tak damy. Oryginalny. O Boże. Star Wars go zabił. Boże, jak to długie. A to będzie, że on... I co, że on dojdzie i znowu tak się zsunie? Czy coś z tym będzie? A coś kłamie. Kurde. Za mało coinsów, za mało monet. Too money, nie wiem, czy to jest money? Money, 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 money. Po co w to walłeś? Trzeba było najpierw zebrać, mordo. Bądź poważniejszy, jo. Nie no, chłopiec taki, nie wiem. Znowu coś jest z tym blokiem. O, Sonic! A w ogóle, no w ogóle Sonic też jest bardzo taka stara gra, chyba właśnie za czasów Mario, bo Mario to jest też jakoś tak. Mario też jest dosyć stare. 85, nie? Czy 89, czy 90? Nie! 85, a Sonic chyba 90 mi się wydaje. No nie wiem.
Mamma mia!
Mamma mia. Co teraz? Oj, nie doskoczył prawie. To jest ten, to jest kupa. To jest kupa. Kopa, nie taka kupa, co... No taka kupa, co robi pies albo ludziek. A no właśnie takie coś, no. No, zgniótł się. Luigi Rocks. Coś będzie z Luigi. Teraz. Coś będzie teraz z Luigi. GG. No i gdzie to jest Luigi? Opa, Luigi! A myślałem, że Luigi i Mario to są bracia.
Soldier. Nie, proszę, nie! Strzeli mnie coś zaraz. Fireballs. Mamy firebole. I co teraz? Mario, myśl. Nie zgiń. <clears throat> W sensie ja nic nie mówię, nie? Greedy. Mario, no zbierz te końce najpierw, człowieku.
Mario.
Ej, ale Mario jest chyba na jeden blok, czemu on zginął? O, skończył się film. Tak czy siak, dziękuję wam za oglądanie tego pięknego odcineczka. Pamiętajcie, sub, like i kolejny odcinek to 3 łapki max i lecimy z kolejnym odcineczkiem. Jeżeli będą nawet dwa, to też może być. Więc co, widzimy się. Na razie.